Dzień dobry Państwu. Naszło mnie takie melancholijne wspomnienie dawnych czasów. Może dlatego, że przed chwilą mijałem człowieka, który szedł zapłakany, bo uwierzył w te brednie, które usłyszał na YouTubie na 18. Czyli dzisiaj. Ja w to nie wierzę. Proszę Państwa, mam swoje lata. Urodziłem się na ziemi mazurskiej, czyli jestem polskim Mazurem rodowitym, niedaleko miasta Nidzicy. Jest to pobrzeże Mazur, ale Mazury. Tu w Działdowie mieszkam od 25 lat. Wracając do lat, w których się wychowałem, do pełnoletności, wspominam bardzo dobrze te lata. To były dopiero. Dzisiaj drugi dzień świąt, lany poniedziałek i spotyka się ludzi, którzy idą zapłakani, zmartwieni, zestresowani. Panie, czy aby nie będzie trzeciej wojny światowej? Panie, co mam robić? Ja się kładę w nerwach. Kiedyś tego nie było. System był niedobry, nie chwalę komunizmu, ale było radość. Drugi dzień świąt, poniedziałek, lany, gospodarze oblewali się wodą. Dzieci chodzili i życzyli od domu do domu wesołych świąt i tak dalej. Polewali wodą, było radość. W każde święta nie komercja, a radosne oczekiwanie. Szacunek dla ludzi. No po prostu coś wspaniałego. Nawet natura była inna. Cieszyła się wiosną, cieszyła się to. A teraz co człowiek stworzył człowiekowi? Płacz, nienawiść, komercja. Gdzie jest sąsiad, z którym można się było spotkać przy stole, podzielić się jajkiem, życzyć sobie życzenie, składać życzenia radości, czy pójść z nim, z jego rodziną na dancing, na potańcówkę, zabawić się, bo życie to radość. Gdzie my to wszystko zatraciliśmy?
Proszę Państwa, ja spotkałem po 40 latach swojego kierownika szkoły podstawowej i mówię: dzień dobry, panie kierowniku. On się zatrzymał. Panie, dlaczego pan, bo pan mnie uczył w takiej i takiej szkole podstawówce. A jak się pan nazywa? To się przedstawiłem. On mówi: proszę pana, ja jestem na emeryturze. I zaczął płakać, że pan mnie poznał. Przecież to były czasy, że ja pana za to, że pan się nie umiał, lałem linijką. Ja mówię, proszę pana, dzięki temu jestem tym, kim jestem. Dzięki takiej dyscyplinie poznałem życie. Skończyłem szkołę. Miałem piękny zawód. Byłem za granicą, na kontraktach i to wszystko dzięki panu. Mówi, możemy iść na sytkę, pospominamy. No i poszliśmy. Ale że ja nie piję, jemu postawiłem, on wypił. No i rozstaliśmy się. To były naprawdę dobre czasy. Kler nie miał nic do powiedzenia przede wszystkim. Nie było strachu. Było co prawda biednie, ale szczęśliwie. Nieraz wracam myślami do tamtych czasów. Czy tęsknię za komunizmem? Nie. Za to natomiast za szacunkiem dla człowieka, za sercem drugiego człowieka, za ciepłem, za spotkaniami, za radością życia, za tym wszystkim. Było ciężko, ale szczęśliwie. Życzę Państwu w drugi dzień świąt wielkanocnych szczęścia, zdrowia, pokoju przede wszystkim i nie bać się. Nie bać się, bo nie będzie trzeciej wojny światowej. Z mego punktu widzenia to jest niemożliwe. Ci, co straszą, to ich słowa, ich, nie moje. Ich wizje, nie moje. Ich, nie nasze. To oni sobie tworzą to, co chcą stworzyć dla nas przez strach i ze strachu. Pamiętajcie, nie walczyć, a błogosławić w przestrzeni serca. Jeżeli będziemy walczyli z nimi, to przegraliśmy, bo oddajemy naszą wartość, nasze siły witalne. Natomiast jeżeli błogosławimy, oni nie mają sił.
Nie mówiąc inaczej, nic się złego nie stanie, bo to niemożliwe. Szczęścia, zdrowia, radości. Idźcie potańczyć, jeżeli macie taką okazję. Korzystajcie z życia, bo życie to radość. Bo zmartwychwstanie to jest wasze serce. Zaufajcie sercu swojemu. Zawierz, bo w sercu jest kreator. Jam jest, którym jest. A więc jaki ojciec może pozwolić, żeby dzieci jego zginęły? Jest to niemożliwe. Jaki ojciec może pozwolić, żeby wróg zniszczył planetę Ziemię? Jest to niemożliwe. Jaki ojciec może pozwolić, żeby sztuczna inteligencja zawładnęła istotami ludzkimi, synami i córkami człowieczymi? To jest niemożliwe. Pamiętajcie, z wiary wam dano. Co uwierzycie, to będziecie mieli. Zawierzycie w sercu sobie pokój, miłość, miłosierdzie. Swoją przyszłość należy tworzyć w przestrzeni serca, w pokoju, w miłości, w harmonii. Wrogów błogosławić. Bo jeżeli byśmy nienawiścią, to będzie tak, jak oni chcą. A więc należy miłością odpowiadać na nienawiść. Nieważne. Każda istota ludzka jest aniołom podobna, boską, nieśmiertelną. Pamiętajcie, jesteście jak gwiazdy na niebie. Zaufajcie sobie. A więc do dzieła. Tańce, hulanki, swawole w pokoju, oblewać się wodą, życzyć sobie szczęścia, zdrowia, utrzymać tą tradycję. No oczywiście nie wiadrami, w kulturalnej, ale niech będzie. Zachowana tradycja to jest naturalny spokój życia. Pamiętajcie, nie walka, a miłość. Nie medytacje ogólnopolskie, ogólnoświatowe, ale w sercu. Kiedyś brałem udział w takich medytacji, to o mało nie zameldowałem się po drugiej stronie. Był ból, rozpacz, nienawiść. Na początek było dobrze, ale później życie do góry nogami, bo Nie wiadomo, kto odbierał tą energię. Co za istota zmuszała prowadzącego, aby organizował medytację. Ano zmuszał głód tej istoty, bo nie mogła istnieć. Dziękuję Państwu za wysłuchanie tej retrospekcji. Szczęśliwych świąt, pokoju. Do widzenia.